Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada o przycinaniu zdjęć automatycznie przez Bubble'a. Jak to łatwo i szybko zrobić, już Ci pokazuję. Robimy sobie nową stronę, ustawiamy jej layout na kolumnę, abyśmy układali elementy od góry do dołu. Następnie weźmiemy sobie repeating group i w tej liście powtarzającej się wyświetlimy sobie jakieś dane, więc dodamy sobie na nową tabelę z plikami file. Tutaj będziemy mieli nasze zdjęcia, więc damy sobie image i typu image. Będziemy wygrywali zaraz sobie zdjęcia. Więc mamy sobie zdjęcia, OK, i wyświetlamy sobie tu właśnie te nasze pliki, data source. Idziemy i bierzemy wszystkie pliki z naszej bazy danych. To jest tylko po to, żeby był tutorial, żeby było co wyświetlić. OK, ograniczamy sobie tutaj od na 0 to nasze wiersze i niech nasza repeating group będzie od 0 do, albo na przykład od 300 do 1200 pikseli, a wysokość od 0 do nieskończoności niech będzie na środku kolumny. Bierzemy sobie nasze zdjęcie, image, i będziemy je tutaj dodawali do repeating group. Będzie nam się wyświetlało. Ja teraz zgrupuję sobie to jeszcze w grupę typu wiersz i dodam sobie tutaj troszeczkę przestrzeni pomiędzy tymi elementami, na przykład 36, 36. Mamy sobie to nasze zdjęcie. W tym naszym zdjęciu będę wyświetlał kółko i może kwadrat albo prostokąt, prostokącik. Bierzemy sobie nasz plik i bierzemy to nasze zdjęcie. Zaraz podrasujemy sobie przycinanie tego naszego zdjęcia. Więc mamy sobie nasze zdjęcie, jeszcze ustawię tutaj jakieś marginesy, na przykład 6, 6, 6, 6. Ustawiamy sobie, niech to nasze zdjęcie będzie na przykład 400 pikseli szerokości i niech utrzyma nam zawsze 1 do 2, niech będzie dwójka szerokość, a jedynka wysokość, czyli będzie takim prostokątem. I obok zduplikujemy sobie to i zrobimy sobie kółko, więc niech będzie dokładnie 1 do 1, czyli 400 na 400, ale ustawimy sobie zaokrąglone rogi. Więc żeby to zrobić, ustawimy sobie tutaj zaokrąglenie. Zobaczmy, może 50 za mało, może 400 jest ustawione. Wydaje się, że będzie to kółko. Dobrze, musimy jeszcze dodać, to jest nasze zdjęcie oczywiście do naszej bazy danych. Potrzebujemy do tego coś, co nam dodaje zdjęcia, więc Picture Uploader, ja ustawię go sobie na początku, Make First i oczywiście przycisk, który nam pozwoli to wszystko dodać. Jest. Jak klikniemy sobie, ustawmy może, żeby to nie mogło być puste, this input should not be empty, OK. Klikamy sobie edit me, już nie zmieniam tutaj nazwy i robimy create a new thing, dodamy sobie nowy plik do naszej bazy danych, ustawimy mu w zdjęciu to, co jest w naszym Picture Uploaderze. Picture Uploader a value, potem wszystkim oczywiście reset relevant inputs. Odpalmy naszą aplikację i wgrajmy trochę zdjęć. Klikamy, ładujemy pierwsze.
Pamiętajmy jeszcze, że to skropowanie, to przycinanie naszych zdjęć jeszcze dobrze nie działa. Tutaj mam 400 na 400. Jeszcze zobaczmy sobie to nasze kółko. Teraz będzie łatwiej troszeczkę zobaczyć, jak ono wygląda. To jest 400 na 400. Możemy sobie tutaj też ustawić, żeby dokładnie 400 na 400. OK. Teraz jest 400 na 400. Ustawimy sobie jedno i drugie, żeby było na środku. Środek, środek. Możemy się teraz pobawić troszeczkę bardziej tymi naszymi zdjęciami. To przycięcie jeszcze jest za małe, więc zróbmy sobie zaokrąglenie. Zobaczmy, jak będzie wyglądało inaczej. Roundness. Może dajmy sobie 1000. Ok, jeszcze nie. <clears throat> Jeszcze raz ustawmy sobie na 400, 400. Mamy wielkość tego i ustawimy sobie tutaj może też 400. Ok. Odświeżamy jeszcze raz, sobie wgramy więcej zdjęć i zaraz jak użyjemy sobie kropowania, to wtedy to kółko powinno nam wyjść. Dodajemy jeszcze więcej zdjęć, żeby nam się więcej tutaj wyświetlało. Zapisz, jeszcze jedno, zapisz i może takie pionowe. Czekamy chwilę, aż się załaduje. Edit me. OK, mamy te nasze zdjęcia. Teraz pójdziemy sobie i zaczniemy je troszeczkę kropować. Żeby to użyć, mamy taką opcję jak Process with IMGX i możemy sobie wybrać tutaj coś takiego jak możemy dodać po prostu kółko, od razu tam się zrobi, albo Resize to fit the dimensions by cropping. Zaznaczam sobie to w tym elemencie i w tym drugim tak samo sobie zaznaczę, więc bierzemy sobie znowu Image, IMGX i jest. Możemy też wybrać, żeby nam dookoła twarzy właśnie tam przycinało. Odświeżamy naszą aplikację, zobaczmy, jak to teraz wygląda i zobaczcie, mamy piękny prostokącik, mamy piękne kółeczko, zobaczcie, mamy jakiś samochód, mamy tu. I jak chcemy zrobić właśnie te zdjęcia profilowe, to możemy sobie też potestować tą opcję, żeby głównie wykrywał sobie nam twarz. Padding around face, czy tak, czy nie, jak daleko ma być od twarzy. Dajemy sobie na przykład ósemkę, żeby nie było za dużo przybliżenia. I tak samo tutaj znowu, ok. Ja tutaj damy sobie trójkę, żeby zobaczyć, jak wyglądają inaczej te różne ustawienia. Więc mamy sobie przycięte nasze zdjęcie, zobaczcie, tu jest dużo bardziej wyzoomowane niż tutaj, no więc to od nas zależy, czy chcemy, żeby jednak czoło było widoczne. Ja bym osobiście wolał też czoło widzieć naszych użytkowników, więc możemy sobie dać tutaj 8 albo jeszcze może spróbować 15, i żeby jeszcze mniejsze zoomowanie było na twarz. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, mamy ładnie twarz, a tutaj jeszcze więcej widać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!